Rajd konny szlakiem króla Jana III Sobieskiego. W taki sposób Podlaska Chorągiew Husarii chce uczcić 330. rocznicę bitwy pod Wiedniem, jednej z najważniejszych w dziejach Polski i Europy.
Za tą bitwę, nie wiem, Austriacy dziękowali królowi, był bardzo skuteczny. Pomyśleliśmy, że dobrze ten nowoczesny patriotyzm w sposób dynamiczny, otwarty pokazywać w Polsce, ale też i w Europie, bo mamy się czym chwalić.
Rajd szlakiem Jana III Sobieskiego rozpocznie się 24 sierpnia, potrwa 14 dni. Uczestnicy przejadą konno w historycznych strojach 570 km z Krakowa przez Śląsk i Czechy do Wiednia. Rajd będzie ukoronowaniem obchodów rocznicy Wiktorii Wiedeńskiej. Wcześniej 23 czerwca odbędą się białostockie obchody. Zaangażowanie białostoczan w inicjatywę, do której przyłącza się wiele polskich miast, nie jest przypadkowe. W bitwie pod Wiedniem wzięły udział trzy chorągwie husarskie z tego regionu. Jedną wystawił wojewoda podlaski Stefan Mikołaj Branicki, syn Jana Klemensa.